Ine, ty jebana parówo pierdolona w dupę ruchana.
Ktoś coś mówił? No sorry, nie słyszałem.
No.
Ej, coś ci przerywa, chyba ci nie słychać. Szum. Popraw mikro.
Ty też kurwa.
No, kole, nie rozumiem kolesia, no człowieku. Buczy ci mikro i nie poprawisz? Nie, to nie, no ja ci się prosił, nie będę, nie rozumiecie nawet.
Dobra, ja potem. Ach, jak przyjemnie pierdolić się wzajemnie, gdy sperma chlupie w dupie i słuchać klejpot. Jaj. Jaj, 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 jaj. Ej, dobra, ej, Ina. Ej, Ina. Dobra, powiedz coś. Ina. Sprawa jest. Się śmieć.
Aha.
Aż szkoda mi jej było. Takie dziecko stworzyła jak ty. Ina. Ina, schowaj się, kurwa, w śmietniku, bo babcia cię, kurwa, szuka. A wiesz po czym? Po, kurwa, papierkach od cukierków.
A wiesz, że jesteś fajny? Ja nie mam babci. Może ci to przemówi do głowy.
No kurwa, trudno, tylko współczuć. Dobrze, że kurwa nie poznałem takiego debila jak ty.
Aha.
Idź, kurwa, zmów, kurwa, paciorek i do spania wypierdalaj.
Aha.
Kurwa, czternaście lat jebany będzie mi się kurwa trzepał. Pierdolona lesbo w dupę ruchana szmato pierdolona zdziro suko pierdolona. Smów ten jebany paciorek kurwa chociaż raz kurwa w roku i wypierdalaj do tego jebanego kurwa łóżka. Spać kurwa, bo matka już ci kurwa woła. Dobranoc.